Z nami jest Ninja, niezwykła osoba, której no, fanom Ninja Warrior nie trzeba przedstawiać, ale jednak całej reszcie świata może tak, chociaż ta cała reszta świata mogła tego pana obserwować w chmurach. To jest człowiek, który zaczynał od Ninja Warrior w pierwszej edycji, a doszedł do gwiazd, doszedł do przynajmniej chmur w tej drodze do gwiazd, czyli do stania na rękach, proszę państwa, na linie między dwoma balonami. Jak wysoko były te balony i jak ty w ogóle do tego dotarłeś?
To było ponad dwa tysiące metrów, także bardzo wysoko i faktycznie były tam chmury i była niesamowita przepaść, na którą cały czas musiałem spoglądać, bo jednak się e, patrzyłem na te liny, które były nad tą przepaścią, więc się e, ta przestrzeń cały czas zmieniała. Było raz jakieś lasy były, potem łąki, potem jakieś miasto, e, także widziałem naprawdę dużo widoków z góry. Musiałem trenować ten stanie tej linie e, na rękach i też na ręce trenowałem, bo chciałem pierw na tej ręce jednej ustać. Dalej chcę, to jest kolejny cel. Na razie się udało to zrobić na dwóch rękach, jest to rekord świata. E, Także naprawdę lata przygotowań i firmy, która te loty w ogóle mi zorganizuje i pilotów, którzy będą w stanie takie coś w ogóle zrobić.
Bo, bo pierwsza sprawa to jest twoja sprawność, czyli to, że ty ćwiczysz, obserwujemy twoje treningi też na, na socialach. Każdy, kto jest fanem kalisteniki, może cię znaleźć, zobaczyć na twoim fanpage'u. Stanie na jednej ręce, stanie na dwóch rękach, na, na kółkach. No ale dobra, wychodzisz na, na te dwa tysiące metrów, jesteś na linie, czy, czy, czy jeszcze w balonie. No kurczę, to głowa, sama głowa chyba musi, nie tylko ta y, siła fizyczna i ta izometria zadziałać.
Musiałem nad tym mentalem tam popracować, skupić się na tym, żeby nie wystraszyć się tej wysokości, tylko zrobić to, co sobie zamierzyłem, żeby trochę ten strach wyłączyć, a na pewno skupić się na celu, bo to też pomagało, że po prostu miałem ten cel, który sobie wyznaczyłem i naprawdę samo to, że, że, to, że to było tak wysoko, było, na, było już w ogóle to samo trudne, żeby tam się w ogóle znaleźć na tej linie, a co dopiero ustać na rękach. Ja cały czas na początku spadałem z tego handstanda, robiłem salto w powietrzu, zawieszałem się na uprzęży, także też to był strach, że to się zerwie ta lina, ale też musiałem się wspinać znowu na tego slackline'a, na górze odpoczywać, jakoś wisząc na tym slacku i znowu próbować, także bardzo mnie to też męczyło fizycznie i kręciło się ogromnie w głowie.
Zacząłeś od pierwszej edycji Ninja Warrior, byłeś sprawny, wiadomo, tu byle kto nie przychodzi z łapanki, natomiast ta droga od nieznanego ninży tak naprawdę, od nieznanego sportowca do no, coraz bardziej rozpoznawalnej postaci, to chyba było wyzwanie. Znaczy, jak trudno było przekuć sprawność na rozpoznawalność i na sukces w mediach?
To była długa droga, długa ścieżka, ponieważ ja się rozwijałem wraz z moją karierą i sportowo, i też psychicznie, bo też przede wszystkim takie wyzwania, które teraz robię, wymagają właśnie takiej psychicznej siły. Także potem też dołączyłem po tej pierwszej edycji do Straży Pożarnej, gdzie mogłem nieść właśnie pomoc też ludziom z pomocą jakby moich, moich umiejętności fizycznych. Krok po kroczku sobie wyznaczałem malutkie cele, coraz, coraz dalej sięgając, aż właśnie udało się dotrzeć aż do chmury.
Czyli nie tylko sportowo, ale też bardzo motywująco. Bardzo ci dziękuję i no, obserwujemy cię dalej z tej ziemi w drodze do gwiazd.
Dzięki wielkie. Teraz będzie na jednej ręce akcja.
Wszystkiego dobrego. Kibicujemy, dzięki.
Dzięki.